Końcem sierpnia w Młodzieżowym Domu Kultury w Oświęcimiu odbyły się warsztaty perkusyjne i koncert Anatomii Rocka.
Warsztaty perkusyjne z Maciejem Ślimakiem Starostą to projekt przygotowany przez Stowarzyszenie Anatomia Rocka, który współfinansuje Powiat Oświęcimski.
Zarząd powiatu bardzo chętnie wspiera takie inicjatywy, które pozwalają rozwijać pasję, aktywnie spędzać wolny czas. No w tym przypadku to akurat muzyka, nauka gry, warsztaty na perkusję oraz zakończone koncertem i spotkaniem z muzykami.
Pierwszego dnia zaplanowano warsztaty perkusyjne dla młodszych i starszych mieszkańców powiatu oświęcimskiego. Najmłodszy uczestnik miał 14 lat, najstarszy 47.
Można w ciągu tych 45 minut kogoś zachęcić.
Myślę, że w godzinę można spokojnie przejść przez takie podstawy, że tylko potem trochę nad tym popracować i już można spoko rzeczy zagrać.
To są warsztaty dla osób, które mają z tego skorzystać, czyli zwykle pojawiają się na nich i zgłaszają na te warsztaty osoby, które już wcześniej grały na perkusji i chcą na przykład skonsultować właśnie trzymanie rąk, postawę czy jakieś proste zagrywki.
Myślę, że będzie zarąbiście. Myślę, że będzie bardzo fajnie. Duża dawka wiedzy nowej od jednego w sumie z najbardziej wpływowych bębniarzy polskich.
Takie warsztaty odbywają się w Piwnicy Artystycznej Młodzieżowego Domu Kultury, bo my wspieramy wszelkie akcje kulturalne, które mają miejsce na terenie powiatu.
Przyszedł jeden gość, który nic nie umiał. Żona go wygoniła z domu, żeby się nauczył grać na perkusji. Widocznie kiedyś o tym marzył. Nie potrafił trzymać pałek, nie potrafił zagrać ani jednego rytmu.
Oj, nie wiem, czy są do opisania emocje, jakie można było tutaj dzisiaj przeżyć. Naprawdę rewelacyjna zabawa, fantastyczna.
A po 45 minutach potrafił zagrać najprostszy rytm świata.
Pierwszy raz na perkusji?
Tak, dokładnie pierwszy raz. Całe życie marzyłem, a dzisiaj mi się udało.
Bo jednak to jest, wiesz, jest dużo większy cios niż wiesz. Jednego gościa to nawet nie musiałem uczyć niczego, bo prędzej on by mnie czegoś nauczył. Bardzo zdolny człowiek. Ale sobie pogadaliśmy o sprzęcie, o tym, na czym się gra na koncertach, czego się używa w studio i było bardzo sympatycznie.
Drugiego dnia koncert zespołu SIQ w składzie Maciej Ślimak Starosta, Anna Brachaczek i Tomasz Białoń.
No muszę powiedzieć szczerze, że to mój gust muzyczny, bo od lat zawsze to był heavy metal, hard rock, czyli Guns N' Roses, Metallica, AC/DC.
Troszeczkę czuję się jak w teatrze, zresztą światło jest bardzo stołówkowe, także naprawdę jakbym wrócił do korzeni, jak kiedyś się występowało w szkole, na sali gimnastycznej, taki trochę klimat. No ale no cóż, cieszę się, że w ogóle możemy grać, bo niektórzy nie mogą grać, nie mogą pracować w związku z pandemią.
Coś podpowiada mi, że oddychanie trochę ważniejsze jest niż buty za 5 stów w promocji kupisz. Wygrałam taką grę. Wygrałam taką grę więcej. Chcę pokory i wymagania mniejsze niż od paru lat. Więcej chcę niż pokory i wymagania mniejsze niż od paru lat.
Warto podkreślić, że tutaj w tym konkretnym przypadku nie jesteśmy tylko współorganizatorem, ale również wspieramy organizacje pozarządowe. Tutaj mowa akurat o Akademii Rocka, natomiast zachęcamy wszystkie organizacje pozarządowe do kreatywnego myślenia, do śledzenia naszej strony internetowej, bo na pewno takie inicjatywy będą pojawiały się jeszcze nie raz, nie dwa.